Przyjmij śluby.
Hola, teraz lata próby, w nich dowody posłuszeństwa, wytrwałości i śmiałości.
O królowo wszechpiękności, ornamencie człowieczeństwa, powiedz, w ogień skocz Papkinie, a twój Papkin w ogniu zginie. Daj znajdę powód chluby.
Posłuszeństwa chcąc dać miarę, milczeć trzeba 6 miesięcy.
Nic nie gadać?
Tak, nic więcej. Wytrwałości zaś dać miarę, gdy o chlebie i o wodzie.
Tylko przebóg niezbyt długo.
I dni 6.
O, jestem w grobie, ale zawsze twoim sługą.
Ze śmiałości w tym sposobie da mi dowód, kto dać zechce. W oddalonej stąd krainie jadowity potwór słynie. Najmężniejszym trwogą bywa. Krokodylem się nazywa. Schwyci i przystawi, moje oko nim zabawi. Bom ciekawa jest nad miarę widzieć żywą tę poczwarę. To jest wolą niewzruszoną, a kto spełni co ja każę, ten powiedzie przed ołtarze. Tego tylko będę żoną.
Umrzeć, umrzeć, wielkie nieba! Lecz gdzież była moja głowa? Jam go beształ, mieszał z błotem, on traktament miał dać potem. I ten pośpiech jego wielki, z jakim wziął się do butelki, z jakim nalał lampkę całą, jeszcze że mi było mało. Tak połknąłem małą truciznę. Już się z tego nie wyślizgnę, więc testament mój ułożę. Potem kupię wieczne łoże, potem pogrzeb swój zapłacę, potem rest in peace.
A to ja!
Zgasło, nie wiem, co jest dalej.
Mościk. Do mnie podchodzi Królu! Królu!
A już tego nie wklejać.
Jaką chcesz zupkę chińską?